Prawdopodobieństwo, przykład trzeci. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania spośród wszystkich liczb dwucyfrowych liczby, której suma cyfr jest równa 10. To jest taki przykład 91, suma cyfr jest 10, ale jest więcej takich liczb. Więc narysujmy takie uproszczone drzewko, ile w ogóle jest liczb dwucyfrowych. Pierwsza cyfra to może być od jedynki do dziewiątki, 1, 2, 3 i tak dalej, czyli na 9 możliwości tu się rozgałęzia drzewko. Druga cyfra może być tu już 0, czyli mam 10 możliwości. 9 razy 10, 90 jest liczb dwucyfrowych. Teraz chciałabym, żeby suma cyfr tej liczby była 10, czyli rozkładam 10 na sumę dwóch liczb. 1 i 9, 2 i 8, 3 i 7 i tak dalej. Mam takich możliwości 10, 9. Czyli prawdopodobieństwo wylosowania takiej liczby to będzie liczba zdarzeń sprzyjających 9 i liczba wszystkich zdarzeń 90, 1/10.